Cześć, w tym filmie odpowiem na często zadawane pytanie, czym różnią się dwie opcje zakładów na over lub under w Fortunie. Przykład będzie dotyczył zdarzeń na over, ale analogicznie działa też dla undera. Najpierw proponuję przyjrzeć się dwóm zakreślonym kolorami możliwościom gry o różniących się kursach. Wyglądają podobnie, ale mają zasadniczą różnicę, zarówno jeśli chodzi o rozliczenie zakładu, jak i kurs. Gdy wybierzemy opcję więcej niż dwa gole, która ma mniejszy kurs, może zostać ona rozliczona na trzy sposoby. Gdy w meczu padnie 0 lub 1 gol, przegrywamy. Gdy zostaną zdobyte dwie bramki, otrzymujemy zwrot postawionych pieniędzy, zaś gdy piłkarze wykażą się formą i strzelą 3 gole lub więcej, to wygrywamy zakład. Druga możliwość to więcej niż 2,5 gola. Posiada ona dwa sposoby rozliczenia. 0, 1 lub dwie bramki w meczu oznaczają przegrany zakład, a każda ilość od 3 goli w górę skutkuje wygraną. Zauważ, drogi widzu, że kurs na takie zdarzenie jest większy, ale nie mamy swego rodzaju zabezpieczenia w postaci zwrotu stawki. To takie króciutkie uzupełnienie moich poprzednich poradników dotyczących obstawiania w Fortunie.